Mszana Dolna słyszana na Kudłaczach w Cimiu, over.
Kolego z Krzyżkowic tam mnie odbierasz, czy nie?
Teraz no niestety coś się przykleiło, no ale, ale słyszę, odbieram. No kolego z Mszany, po, powiedz coś więcej o sobie. Moje imię Mariusz, słyszę cię na taką trójeczkę, jak ty mnie odbierasz?
Ja walę na tysce, nie znam się za bardzo na tym.
Operator Leszek z Kopca Piłsudskiego w Krakowie zaprasza na kanał szósty, kanał sześć. O, będzie, będzie lepiej.
Rozumiem, rozumiem, spoko. No to wiesz, chodzi o to, żeby ja sobie...
Inaczej, normalnie do komputery może skan trzy.
Jeszcze raz kolego na...
Operator, Operator Leszek z Kopca Piłsudskiego w Krakowie woła w ramach testu łączności alarmowej.
Brek, brek.
Proszę, kto brek, brek?
O, dziękuję. Dobry wieczór. Wreszcie się do, doszukałem ciebie na tym kanale, bo tak wołam wszędzie, ale nigdzie cię nie słyszałem.
No byłem również na C B Radiu, wiesz, także mam, <laughs> wiesz, dwie modulacje, ale mam tylko dwie ręce. Proszę do ciebie.
Dziękuję ci bardzo. Na którym kanale Radia C B można sobie sprawdzić łączność z tobą?
No na trzynastym wołam w F M-ie, tak jak wszyscy.
Na trzynaście, tak?
Tak, na trzynasty, no ale Teo, teraz chcesz sprawdzić, to zapraszam na trzynasty.
No to jestem i czekam.
No to będzie. No jest rowerzysta, operator Leszek na Kopcu Piłsudskiego w Krakowie. No odbieram cię, odbieram, a ty mnie nie odbierasz? No możliwe, że jesteś w piątkach, no ale ja jestem w zerach, ja jestem w F M-ie, ale łączność jest. Wracam na P M R.
Jesteś może?
No kto mnie wołał tutaj jeszcze na P M R, bo jestem na C B i na P M R równocześnie.
Jak słyszałeś się przez to Radio C B?
No jest to czytelne, jest troszeczkę zniekształcone, ale to wiesz, da się wszystko poprawić, trzeba może ustawienia.
Odebrałeś modulację? Ja ci odebrałem tam na trzynastym F M.
Tak, ledwo cię słyszałem. Nie wiem, czy to moje radio nie jest w piątkach przypadkiem. Nie wiem, czy, to, czy ja byłem zrozumiały dla ciebie?
Słuchaj, modulację rozpoznałem, słowa też są zniekształcone, ale tu się da poprawić, jak to są ustawienia.
No przypuszczam, że to radio w piątkach pracuje, po prostu trzeba byłoby je przestroić. Tylko nie ma żadnego majstra od tego, bo ostatnio byłem w kontakcie z Jerzym z Azorów, ale niestety już porzucił tą pasję i nie wiem, czy masz może kogoś, kto się zajmuje regulacją i naprawą C B radia?
No mam, ale niestety on nie jest z Krakowa i już takiego, wiesz, on już tylko sporadycznie to robi, bo on po prostu już, wiesz, ręce mu już, no nie domagają.
Czy świecisz w tym momencie lornetką w stronę północnego Krakowa?
No, świecę, a ty masz jakieś mocne światło?
Mam, tylko że musiałbym poszukać, ale widzę cię. Nie lornetką, tylko latarką, przepraszam cię bardzo. Yy, jakbyś się obrócił teraz w moją stronę, to o tutaj ten kierunek mniej więcej.
No dobra, ja mam teraz włączony stroboskop na silniejszy, jaki mam. Widzisz coś?
Widzę stałe światło.
Leszek z Kopca, słyszysz mnie?
Tak, słyszę cię, kolego. No kto mnie wołał tutaj? Proszę jeszcze. No słyszę, że ktoś mnie wołał. Kto mnie wołał?
Chwila, chwila, szukam dobrego miejsca.
No dobra, czekam, czekam, ale ja już niebawem będę schodził z kopca.
Dosłownie minutę.
No w takim razie czekam cierpliwie na, na szóstym tutaj na kanale, jestem na nasłuchu.
Wandy, odbiór.
Jeszcze raz, skąd wołasz?
To Wandy.
A, z Wandy! No to pierwszy raz słyszę kogoś z Wandy.
Ostatnio nadawałem z Kopca Kraka, teraz spróbuję z Wandy dla odmiany.
No to proszę, pierwszy raz na testach chyba tak fajnie słyszę kopiec Wandy, tu kopiec Piłsudskiego. Dwa kopce.
Tak, potwierdzam odbiór jakieś cztery na pięć, lekkie szumy.
Odbieram cię modulacyjnie na cztery. Czy ty widzisz może moje światło? Ja świecę w twoim kierunku, tak mniej więcej wiem, ale to chyba jest, nie wiem, czy będzie możliwe.
Gdzie jest odbiór?
E, Jak się nie ustawię, to chyba nie widzę, chyba nie ma warunków.
Dobra, ale łączność jest w takim razie nawiązana. Pozdrawiam w takim razie i do usłyszenia znów na kolejnych testach. Leszek cię pozdrawia z Kopca Piłsudskiego w Krakowie. Fajnie, że byłeś na, na Kopcu Wanda.
Zbyszek, pozdrawiam, siedem trzy.
siedem trzy i do usłyszenia. Wracam jeszcze na chwilę na drugi.
Cześć.
Nocy. Hej, woła Mike Lima czterysta trzydzieści cztery. Krzysiu? Do łączności.
No właśnie jadą.
Wołanie ogólne, T. Daję skrzywaczki. Gdzie mnie słychać?
Jeszcze raz Krzywaczka. Krzywaczka, tu Leszek na Kopcu Piłsudskiego.
Super, dziękuję za informację.
Piłsudskiego, tu Kuba Słomniki, słychać cię na cztery.
Kuba Słomniki, odbrałem cię też również na cztery modulacyjnie na Kopcu Piłsudskiego. Pozdrawiam.
Kraków Bronowice, zgłasza się.
Barcie dajemy drzwi. Dzięki, czwóreczka.
Dziękuję, pozdrawiam. U ciebie też czwóreczka z lekkimi szumami.
Na, na Rożnatach podwozimy. Kuba, będzie, to nie gdzieś tego.
Przedostatnie wywołanie, przedostatnie wywołanie, bo Leszek z Kopca Piłsudskiego w Krakowie.
Cześć Leszku, cześć Leszku.
Również, również, cześć, cześć, od kogo?
No Oktawiusz się kłania, witam serdecznie.
A cześć Oktawiusz, nie rozpoznałem cię. No dobra, ale dobra, jest łączność.
I jeszcze raz.
Jest łączność, dzięki, pozdrawiam.
Proszę bardzo, pozdrawiam też. Oktawiusz w Słomnikach piąteczka. Dzięki, w Krakowie również piąteczka. Idę do ciebie, żeby Janusz nie podsłuchiwał. Powiem ci o widzicie.
Trzeba zobaczyć na tym.
Proszę.
Która strona Krakowa, jak mnie słychać? Ja od początku dodaję, nie dodaję.
Piąteczka, kolego, e, wieżowce na Prokocimiu.
Prokocimiu.
Dobra, dzięki, pozdrawiam, dla ciebie też piątka.
Pozdrawiam.
Dobra.
Wieżowca na Prokocimiu, ładnie lecisz. Pozdrawiam.
Dzięki bardzo, wieżowce na Prokocimiu e, koło e, Szpitala Uniwersyteckiego.
Jak to było, jak to się Ola mówi, to jeszcze zapnij mi tego kapelusza, proszę.
Prokocim, Prokocim, w Szarowie również na piąteczkę cię słychać.
Dzięki, piąteczka dla Szarowa z Prokocimia również dzięki.
Oktawiusz, ale szalejesz.
Bronowice dla Prokocimia też piąteczka. Super lecisz.
A, a ja u ciebie jak
No dobra.
Sławek Prandocin, tu Kuba Słowniki, piąteczka.
Prandocin do Prokocimia trójeczka. Prandocin do Prokocimia trójeczka.
Tu Kuba Słowniki, pięć.
Ale jeśli tak, to ja ci słyszę na czwóreczkę.
No, dziękuję. Prokocim.
Operator Leszek, dziękuję za wszystkie łączności. Pozdrawiam z Kopca Piłsudskiego. Do usłyszenia na kolejnych testach. Hej!
Pozdrawiam Prandocin, Leszek cię troszkę przykrył, także pozdrawiam Prandocin.
Dziękuję, Leszku, za twoją cierpliwość. Na razie wszystkiego dobrego.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie, Kraków, Bronowice i dziękuję za łączności.
No dobrze. Robimy tak. No, muszę najpierw tak zejść. Muszę zejść tutaj, gdzie mniej wieje. Okej. Położyć sobie tutaj jedno radio. No muszę tak zrobić. Szybki demontaż tamtej stacji, ale nie na górze. Na dole. To będzie. Okej.
Radio zdjęte. Do kieszeni. Tak. O. I co robimy? Bierzemy worek. Odczepiamy jeden. Szybkie akcje. Szybki demontaż. Proszę bardzo. Raz. Dwa. Cały maszt z anteną. Idziemy na balustradę. Na chwilę. Zdejmujemy paski. Tak zwane troki. Spinamy jeden trok, w drugi, w trzeci. I schodzimy trochę niżej, gdzie już tak nie wieje. I tam składamy po prostu całość. Jeszcze słyszycie wiatr, co? No. Słychać, słychać. No dobra. No i co? Schodzimy z całym, z całą, z masztem i z anteną.
Zejdziemy sobie tutaj niżej. O wiele niżej. I tutaj sobie zmontujemy całość. Tu jest taka ławeczka. Proszę bardzo. Antenę wzdłuż, żeby ją nie połamało. trzydzieści lat ma. Antena ma trzydzieści lat. Muszę się wrócić po drugą. No. No i po testach dzisiejszych. Pozdrawiam wszystkich, którzy mieli okazję mnie usłyszeć. Tych, co mieli ze mną łączność. Dla innych, którzy tylko obserwują, to też pozdrawiam. No. Do usłyszenia znów.